Była kimś więcej niż gwiazdą. Była symbolem. W odrodzonej Polsce, która pragnęła własnych ikon, ona stała się królową. Dla milionów po prostu nasza Jadzia. Urodzona 23 września 1898 roku, dorastała razem z niepodległą ojczyzną, a jej kariera stała się odbiciem narodowych marzeń. Na ekranie potrafiła być każdą Polką, cierpiącą w imię miłości i szlachetną patriotką w historycznych dramatach, ale też nowoczesną, wyemancypowaną kobietą w komediach, które bawiły do łez. Wyznaczała trendy, kopiowano jej styl, a jej życie prywatne, wolne od skandali, tylko umacniało jej legendę. Ten złoty wiek brutalnie przerwał wybuch wojny. We wrześniu 1939 roku, w obawie przed Niemcami, wraz z mężem uciekła z ukochanej Warszawy. Jej podróż na emigrację była końcem pewnej epoki. W Ameryce, z dala od uwielbiającej ją publiczności, czuła się samotna i nieszczęśliwa. Hollywood jej nie chciało. Jej polski akcent uznano za zbyt kłopotliwy. Przez 30 lat tęskniła. Jak sama mówiła, można pojechać na koniec świata, ale zawsze się tęskni za swoimi korzeniami, wiarą i ojczyzną. W 1970 roku wróciła na stałe do Warszawy, witana przez tłumy, które nigdy o niej nie zapomniały. Szczęście powrotu nie trwało jednak długo. Zmarła 1 listopada 1971 roku, zaledwie rok po powrocie do domu. Odeszła, by na zawsze pozostać w naszej pamięci, jako nieśmiertelny symbol utraconej, złotej epoki polskiego kina.